Na takim meczu naszej kamery jeszcze nie było. Grająca w grupie drugiej Śląskiej Ligi Trampkarzy rocznika 2002 drużyna Stadionu Śląskiego podejmowała Siemianowiczankę Siemianowice Śląskie. Gospodarze od samego początku bezkonkurencyjnie liderują tabeli swojej grupy. Drużyna gości do meczu z chorzowianami plasowała się w środkowej części stawki, ale w dwóch wyjazdowych meczach straciła tylko dwa gole. Do meczu w Chorzowie. Wynik spotkania otworzył w drugiej minucie Michał Milewski. W trzeciej minucie do siatki trafił Kamil Kulczyk.
O, Dawid! Kurde!
Po kolejnych 3 minutach było już 3-0. Na listę strzelców wpisał się Jakub Michalczyk.
Jeszcze raz! Wyszło, ty!
50 sekund później ten sam zawodnik podwyższył rezultat na 4-0 dla Stadionu Śląskiego. A po upływie kolejnych 30 sekund po indywidualnej akcji Michała Barcia zrobiło się 5-0. W 10. minucie po raz kolejny popisał się Barć i chorzowianie prowadzili już 6 golami. W 11. minucie gry precyzyjnym strzałem z dystansu popisał się Grzegorz Glapka. 7-0. 14. minuta. Ponownie na listę strzelców wpisuje się Glapka i mamy ósmego gola dla gospodarzy. W 21. minucie na koncie Glapki był już klasyczny hat-trick.
A tu jest szóstka pusty! Wy macie blokować te Saudi!
Po zmianie stron pierwszy i ostatni raz w tym meczu bramce stadionu zagrozili goście. Piłka wylądowała na poprzeczce bramki stadionu. A później podopieczni trenera Miłkowskiego wrócili na połowę rywala, z której nie zeszli już praktycznie do końca meczu. 7 minut po przerwie 10. gola dla chorzowian zdobył debiutujący w barwach naszego klubu Jakub Myszor. W 42. minucie na raty swoją trzecią bramkę w spotkaniu dołożył Michalczyk. Swoją drugą bramkę dołożył Milewski, 45. minuta i stadion prowadził 12-0.
W 50. minucie pewnym strzałem bramkarza Siemianowic po raz kolejny pokonuje Glapka. A w 53. minucie swojego hat-tricka upolował również Milewski. Stadion prowadził już 14-0. W 56. minucie do siatki rywali trafił Glapka, piąty raz w tym spotkaniu. Na 2 minuty przed końcem gry do grona zdobywców trzech goli dołączył Michał Barć. Wynik spotkania na 17-0 ustalił w samej końcówce Kulczyk. Stadion Śląski rozgromił Siemianowiczankę Siemianowice Śląskie różnicą 17 goli.
Myślę, że jest zespołów parę, które mogą się nam przeciwstawić, ale tak jak dzisiaj słusznie pan zauważył, no przeciwnik nie postawił za wysoko poprzeczki. Myślę, że ciężki mecz dla tych chłopaków, dla przeciwników.
I też dużo okazji my zmarnowali, dużo spalonych był.
Wy tutaj jesteście mocnym rocznikiem, trener też powiedział, że wielu z was się łapie do kadry, tak?
No. Tak.
Jak ci się gra z nowymi kolegami?
Dobrze. Żeśmy są zgrani.
Jak to się stało, że trafiłeś z Tychów tutaj?
Chcieli mnie tu.
No, rocznik 2002 to taki rocznik z sukcesami, można powiedzieć. Wygrywa turnieje. Rok temu już wygrał ligę w roczniku starszym 2001, także chłopcy mają duże, duże umiejętności jak na swój rocznik.
Jest możliwe zgłaszanie ich też do rozgrywek wyżej, nazwijmy to?
No, grają od nas chłopcy w roczniku 2001 w Śląskiej Lidze Trampkarzy u trenera Miedzy. Z 5-6 chłopaków zawsze jak jest okazja w tygodniu trener powołuje tam do rocznika starszego.